Niemcy starali się wytropić walczących z nimi żołnierzy AK oraz harcerzy Szarych Szeregów. W 1943 roku udało im się pojmać Rudego. Poddali go przesłuchaniu, w czasie którego został straszliwie pobity. Już na drugi dzień po aresztowaniu nie był w stanie iść o własnych siłach. Koledzy z Szarych Szeregów zorganizowali akcję uwolnienia Rudego. Udało im się ustalić, kiedy ich przyjaciel będzie przewożony przez Niemców z gmachu policji do więzienia. Grupa harcerzy, w tym Zośka i Alek, zaatakowała w pobliżu budynku warszawskiego Arsenału samochód, w którym przewożony był Rudy. Akcja się powiodła, lecz w czasie strzelaniny Alek został ranny. Mimo operacji nie udało się go uratować, zmarł 4 dni po akcji. Tego samego dnia zmarł, z powodu odniesionych w trakcie przesłuchań ran, Rudy. Kilka miesięcy później ostatni z trójki przyjaciół, Zośka, zginął w ataku na placówkę niemieckiej straży.